Zapraszam Was dzisiaj do stworzenia kolejnego instrumentu z serii Zrób to sam. Tym razem będzie to grzechotka. Zaczynamy! Na wstępie przygotujcie rolkę po papierze toaletowym, folię aluminiową, nożyczki, przezroczystą taśmę klejącą, najlepiej szeroką, ozdobną taśmę klejącą oraz garść wybranych przez siebie ziarenek. Może to być ryż, kasza, cukier, piasek, co Wam w duszy zagra. Na początku wycinamy w miarę okrągły kawałek folii, który będzie stanowił membranę naszej grzechotki. Po zagięciu folii należy przykleić ją do rolki taśmą klejącą. Następnie odwracamy rolkę i wsypujemy do środka nasze ziarenka. Teraz przyklejamy folię z drugiej strony i całą rolkę od góry do dołu zaklejamy przezroczystą taśmą, włącznie z grzbietem naszej membrany. Zapobiegniemy tym samym przerwaniu folii, a ozdobna taśma klejąca lepiej będzie się kleić. Nadszedł czas na zdobienie, czyli chwila dla twórczości własnej. I gotowe! Zwróćcie uwagę na różne brzmienia naszej grzechotki. Od siebie podpowiem, że dzięki zabezpieczonej membranie grzechotka może przeistoczyć się w mały bębenek. Życzę dobrej zabawy!